Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na spotkanie z sylabą me. Po pierwsze like, czyli łapka w górę i rozpoczynamy nasz trening. Sylabę me możemy spotkać zapisaną na dwa sposoby, albo małą, albo wielką literą. Bez względu na to, czy jest ona zapisana małą czy wielką literą, brzmi tak samo, brzmi po prostu me. A jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą me? Popatrzcie i ćwiczcie na równi ze mną. Sylabą me może rozpoczynać się wyraz meta, albo medal, albo mewa. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Zacznijmy od wyrazu meta. Meta. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie medal. Medal. A teraz sylaby w wyrazie mewa. Mewa. Inne wyrazy z sylabą me to melon, mebel albo meduza. Zapraszam do wyklaskiwania. Najpierw wyklaszczemy sylaby w wyrazie melon. Melon. Teraz mebel. Mebel. I meduza. Meduza. Zauważcie, że melon i mebel to wyrazy dwusylabowe, ale wyraz meduza jest już wyrazem trzysylabowym. A jakie inne trzysylabowe wyrazy rozpoczynają się sylabą me? Innymi trzysylabowymi wyrazami z sylabą me może być wyraz melodia albo mechanik. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Zaczynamy od wyrazu melodia. Melodia. A teraz wyraz mechanik. Mechanik. Innymi trzysylabowymi wyrazami z sylabą me wewnątrz, w środku wyrazu może być wyraz kometa albo ametyst. Ametyst to piękny, szlachetny kamień o fioletowym zabarwieniu. Wyklaszczmy teraz sylaby w tych wyrazach. Zacznijmy wyklaskiwać wyraz kometa. Kometa. A teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie ametyst. Ametyst. Sylabę me możemy także spotkać w takich czterosylabowych wyrazach jak Ameryka albo kameleon. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie Ameryka. Ameryka. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie kameleon. Kameleon.
Sylaba me składa się z dwóch liter, z dwóch znaków literowych. Połączone ze sobą dają nam sylabę me, jednakże sama w sobie litera e może również być sylabą. Możemy ją spotkać zapisaną za pomocą małej litery lub wielkiej. A jakie wyrazy mają w sobie literę E, która jednocześnie jest sylabą? Sylabą E, która sama w sobie jest literą, mogą rozpoczynać się takie wyrazy jak na przykład emu albo liczne imiona. Zacznijmy od wyrazu emu. Wyklaszczmy sylaby w tym wyrazie. E, mu. Popatrzmy teraz na dziewczęta. Jedna z nich może mieć na imię Ewa, a druga Ela. Wyklaszczmy sylaby w ich imionach. Zacznijmy od imienia Ewa. Ewa. Teraz wyklaszczmy sylaby w imieniu Ela. Ela. Ten chłopiec ma na imię na przykład Edek. Wyklaszczmy sylaby w jego imieniu Edek. Sylabą, a jednocześnie literą E może rozpoczynać się wyraz Egipt. Wyklaszczmy sylaby w tym wyrazie. Egipt. A teraz rebus. Co to będzie? Do litery, a jednocześnie sylaby E dodajemy wyraz kran. E, kran. Co powstało? Powstał ekran. A teraz zapraszam Was do odczytywania sylab, wyrazów oraz zdań. Zaczynamy od tych, które są zapisane kolorem białym. Me, me, ma, mama. Teraz odczytajmy te zapisane kolorem czarnym. Ma, me, ma, mama. A teraz zdania obrazkowo-wyrazowe. Zaczynamy. Najpierw przeczytajmy to zapisane kolorem żółtym. Mama ma okulary przeciwsłoneczne.
I zdanie zapisane kolorem różowym. Mama ma kapelusz, też przeciwsłoneczny. Przeczytajmy raz jeszcze sylaby, wyrazy i zdania, ale w nieco szybszym tempie. Zaczynamy. Me, me, ma, mama. Ma, me, ma, mama. Mama ma okulary przeciwsłoneczne. Mama ma kapelusz przeciwsłoneczny. Moi drodzy, dzisiejsze spotkanie z sylabą me dobiegło końca. Mam nadzieję, że dzisiejszy trening przebiegł Wam wyśmienicie, nie mieliście z nim żadnego problemu, a wręcz przeciwnie, był dla Was łatwy, miły i przyjemny. Jeśli tak, to zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Życzę Wam miłego dnia i zapraszam na spotkanie z kolejną sylabą. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!